Karty odtłumiające to jest takie narzędzie, które również jest skonstruowane na biało, przepraszam, czerwono-zielonych polach. Jedynie tyle, że są skonstruowane w taki sposób, że są to karty, nie jest to gra, nie jest to powycinane i mamy kartę z dużymi obrazkami i mamy kartę z mniejszymi. Są obrazki, mamy też karty, które są z liczbami, czyli są mniejsze liczby, są większe liczby, są mniejsze litery, są większe litery i powinny być jeszcze strzałki. Mam duże, ale weszły nam małe obrazki, zatem jeszcze powinny być małe strzałki. I zasada jest podobna, zaraz też pokażę, jak działają okulary czerwono-zielone na tych tablicach. Niemniej jednak, zobaczcie, każda z tych kart jest w taki sposób zaprojektowana, że zarówno możecie na niej kodować, tak, czyli mamy tutaj cyfry, mamy tutaj litery, możecie kodować konkretną literę i dziecko w okularach czerwono-zielonych na przykład rozkodowuje zahasłowane e, zdanie, wyraz, zadanie, jakkolwiek, cokolwiek by to nie było, możecie tu zakodować na przykład słowo mama, to by było E trzy, później E jeden, później znów E trzy i znów E jeden, no to tak właściwie za proste, ale gdyby było, nie wiem, woda, to by było A jeden, B pięć, A dwa i E jeden, tak? Czyli dziecko musi zakodować dane litery, tak? Znaczy może odczytać hasło albo może zakodować. Te karty większe wieszamy troszeczkę na odległości, w sensie nie trzymamy ich przed dzieckiem, chyba że jest taka potrzeba, na przykład przy słabowidzeniu, ale możemy je powiesić metr, dwa, trzy od dziecka, w zależności od jego ostrości. A te karty, które są drobniejsze, to nimi raczej będziemy bawić się właśnie przy stole. No i teraz spójrzmy znów na nagranie. Jak działają te karty, jak to wygląda, gdy dziecko założy okulary czerwono-zielone. Widzimy kartę obrazkową. Tak, czyli mamy nasze obrazki zielone, czerwone. I ja znów, tak jak poprzednio, przyłożę okulary czerwono-zielone do kamery. O, przykładamy filtr czerwony. Kamera nie. O.
Tak, i widzicie ewidentnie, a nie mogę trafić, że obrazki na czerwonym tle są widoczne. Tak, tam gdzie mi lampa. Zielone jest niewidoczne. Zielone absolutnie. No i teraz przesunę i mamy odwrotnie. To, co było na zielonym, widać, to, co na czerwonym, nie widać. Jeszcze raz, hop. Teraz bez i teraz z zielonym. Bez, zielony, czerwony. Zielony, czerwony. Czyli widzicie znowu, że dziecko będzie widziało, jeżeli będzie patrzyło jednym okiem, tak, czerwonym albo się, na, z czerwonym filtrem albo zielonym, widzi tylko i wyłącznie jedną część. Zatem jeżeli wy powiecie, żeby dziecko odszukało na przykład kotka, słoneczko, rączkę, nutkę, kłódkę, pajęczynę, oko, to ono musi używać jednego i drugiego oka, żeby odszukać danego, dane wskazane, tak, dany wskazany obiekt. Literę, cyfrę, strzałkę. Wyszukaj wszystkie strzałki w górę, wyszukaj wszystkie strzałki w prawo czy w lewo. I właśnie karty odtłumiające mają to do siebie, że możemy właśnie poprosić dziecko, żeby nam powiedziało, co jest pod E siedem, albo co jest pod G siedem, albo co jest pod następnym obrazkiem i my kodujemy, dziecko sprawdza, a my widzimy, czy ono patrzy jednym i drugim okiem jednocześnie. Czy jest to w porządku, czy jest to nie w porządku, jak ono tak naprawdę widzi. I jest to ważne, no bo przede wszystkim tak, macie kontrolę, jeżeli widzicie, że dziecko patrzy jednym i drugim okiem, no to jakby nie waha się, nie pomija żadnych obrazków. W najprostszej wersji, w najmłodszych dzieciach możecie poprosić o to, żeby odczytało konkretne obrazki, tak, po kolei i wtedy widzicie czerwony, zielony, czerwony, zielony, czy ono przeczyta wszystkie obrazki i widać, czy te oczy pracują jednocześnie, czy jedno jest jednak tłumione. Zatem pod tym kątem mamy dużo znowu wersji do zabawy i kart odtłumiających, tak jak powiedziałam wcześniej, ich jest faktycznie osiem, większych i mniejszych. No i z okularami czerwonymi ćwiczycie zawsze. Jeżeli dziecko ma swoje okulary, swoją korekcję, no to również zakładacie na jego korekcję. No i teraz znowu odtłumianie, tak, percepcję wzrokową ćwiczymy najczęściej przy niedowidzeniu i najczęściej, gdy wprowadzamy już po terapii, podczas terapii zezowej na wskazanie specjalisty, bo to trzeba wybrać odpowiedni moment, kiedy karty odtłumiające trzeba i można już wprowadzić. No i oczywiście znowu te przykłady takie, jakie były przy grze Spajaj.
Dzieci ze spektrum autyzmu czy z zespołem Aspergera, trudności rozwojowe, opóźnienia rozwojowe, dzieci słabowidzące i dzieci z korowym zaburzeniem widzenia również. I w tym momencie percepcja wzrokowa, uwaga wzrokowa i ruchy oczu, a jeżeli akomodacja, to z dodatkowym fliperem, który przed oczy, czy to soczewką plusową, czy to soczewką minusową, będziemy dokładać i będziemy pracować. Zatem jest to pod tym kątem bardzo, ale to bardzo wygodne narzędzie, no bo nie daje wątpliwości, dziecko musi pracować jednym i drugim okiem jednocześnie, więc jest to naprawdę świetna sprawa.